Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
N.
Entliczek, pętliczek,
Czek, pętliczek, co
Co zrobi?
robi piechniczek, czy
zrobi piechniczek,
Czy roza...
przerwie
wie przerwą
Czy przed...
przerwą, czy po przerwie.
Czy po przerwie?
przerwie. I witamy ogółem Was serdecznie i ogółem
Witamy serdecznie. Rozpoczynają się mistrzostwo w Rosji
o czternastego w tym miesiącu
i trzeba się przebrać się, bo
czerwca będzie po prostu Mistrzostwo Świata w Rosji.
bo
Zakopanej.
Kopane, będą kopać piłkę.
Piłkę, piłkę.
Tylko nie wiadomo, co jeszcze kopać będą.
no, przebieramy się
Poczekaj.
na mistrzostwa, jedziemy.
A ja chcę pokazać, jaką koszulkę mam. Europejską.
I to moja.
O.
A tu mamy flagę
Oto właśnie wybieramy się na mistrzostwo.
na mistrzostwa e, świata.
O, tak się robi.
Przebieramy się i nakładamy
Entliczek.
entliczek, pętliczek, robi niczek.
Czek, pętliczek, co zrobi? Piechniczek. Czy roza...
Czy rozerwie po przerwą?
W przerwie, czy przed przerwą?
Przerwie. O! Jadę już.
Co napisane? Zobacz, człowieka napisane.
Mistrzostw.
Nie?
A.
O!
O, no.
Mistrz gło główkowania. Główkowania.
Aucie, aucie. Mistrz.
Mistrz główkowania.
No właśnie będziemy w Rosji na mistrzostwach.
O, flaga, flaga jest i chodzi już przebrany i z flagą swoją i A pan, e, panie kochany, e, co pan tak maszeruje się maszeruje?
E, na mistrzostwa, na mistrzostwa się wybieram razem z wami.
Razem z nami, tak?
Tak jak jest.
Entliczek, entliczek. Liczek, bajkliczek, robi.
Pętliczek robi piechniczek.
Piechniczek, co?
Czy rozerwie przed przerwą, czy po przerwie?
<laughs>
O, proszę. Dobry Państwu, kochani moi.
Właśnie ja chciałem jeszcze powiedzieć, że po prostu y, my ogółem będzie y, podany skład naszych piłkarzy jutro, ale my po prostu jest, jesteśmy tacy ogółem popularni, że po prostu już my po prostu mamy z trenerem dobry kontakt z całym światem i po prostu przeczytaj, jak zawodnicy będą grali.
Wiemy.
Szanowni Państwo, dzień dobry Państwu. Tak jak powiedział mój zastępca, że zadzwonił do trenera i dowie, e, powiedział, jaki skład jest. Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik, Jakub Błaszczykowski, Grzegorz e, Krychowiak, Krychowiak, Kamil Grosicki, Wojciech Szczęsny, Łukasz Piszczek, Kamil Glik, Piotr Zieliński, Łukasz Fabiański, Michał Pazdan, Artur Jędrzejczyk, Sławomir Peszko, Karol Linetty, Krzysztof Mąci, Mąciński, Maciej Rybus, Łukasz e, Podo, e, Todoruk, Tigo e, Cionek, Bartosz Bereszyński, Łukasz Skorupko, Rafał Kurawa, Paweł e, Marcin Kamiński, Paweł Dawidowicz, Jan Budnarek, Budnarek, Dawid Kownic, Kownacki, Sławomir Szymański, Kamil Wilczek, Bartosz Białkowski, Przemysław Frankowski, Tomasz Kędziora i Szymon Żukowski.
Wszyscy najlepsi piłkarze.
Wszyscy najlepsi piłkarze
Wszyscy będą bramki strzelać.
jadą na skład. Te, co ja przeczytałem, jadą na skład reprezentacji do e, Z S S R grać mistrzostwo, Mistrzostwo Świata. I, życzę, i życzymy im powodzenia, ażeby dobrze strzelali bramki.
Jak najwięcej bramek proszę strzelać.
Dziękuję bardzo.